Cześć, witam Cię w projekcie Słowo. Dzisiejsza Ewangelia jest bardzo krótka, dlatego najpierw ją przeczytam. Nauczając w świątyni, Jezus zapytał: na jakiej podstawie nauczyciele Pisma mówią, że Chrystus jest synem Dawida? Przecież sam Dawid z natchnienia Ducha Świętego mówi: Pan powiedział do mojego Pana, usiądź po mojej prawej stronie, aż położę Twych wrogów pod Twoje stopy. Skoro Dawid nazywa go Panem, to jak może on być jego synem? A wielki tłum chętnie go słuchał. To, co przeczytałam trochę później, to jest to, że ten tytuł Pan to był taki zwrot grzecznościowy syna dla ojca, czyli że właśnie dziecko mówiło do swojego taty w formie grzecznościowej właśnie w postaci słowa Pan. No i Jezus tutaj tłumaczy ludziom, co te słowa Dawida tak naprawdę znaczą i kim jest Chrystus dla Dawida i kim jest w ogóle dla nas. I z tego, co mówi Jezus, wychodzi na to, że to Dawid jest synem Chrystusa, a nie Chrystus synem Dawida. I tak jest też z nami, więc pierwszą rzeczą, którą zobaczyłam podczas modlitwy, to jest to, że jesteś synem Jezusa, jesteś córką Jezusa. I to mówi Jezus. A drugą rzecz, którą zauważyłam, to jest to, że nauczyciele Pisma, którzy znali właśnie Stary Testament, bo wtedy jeszcze <laughs> Nowego Testamentu tak naprawdę nie było, ludzie słuchali nauczycieli Pisma, gdyż oni właśnie wydawali się tacy bardzo mądrzy, którzy studiowali te słowo. Jednak właśnie Jezus teraz przychodzi i tłumaczy im, jak rozumieć te słowa. Więc jest to coś nowego dla wszystkich wokół tam. Ale chciałam podkreślić dzisiaj, że nowe wcale nie znaczy złe. Nowe znaczy nowe, ale kompletnie nie oznacza tego, że to jest złe. Ludzie różnie podchodzili do nauki Jezusa. Jedni właśnie nawracali się dzięki temu i mogli widzieć nową perspektywę, widzieć, kim jest tak naprawdę Bóg, że nie jest złośliwy, tylko jest bardzo kochający i daje swojego Syna, żebyśmy my mieli go w całości.
Ale niektórzy ludzie właśnie przeciwstawiali się temu, co nowe i nie chcieli poznać bliżej Jezusa, a właśnie Jezus mówi: poznaj to, co nowe i nie obawiaj się tego, tylko odkrywaj to. I dzięki temu, że na przykład uczniowie pomyśleli sobie, słyszymy zupełnie inne słowa niż zawsze, ale idę za tym. I Jezus mówi do swoich uczniów: pójdź za mną, i oni mówią: okej, słyszę takie coś pierwszy raz, ale wchodzę w to. I ci uczniowie właśnie byli dzięki temu <laughs> bardzo bliscy Jezusowi, także do tego też zachęca nas Jezus, żebyśmy doświadczali nowych rzeczy i wyciągali z tego miłość Bożą. To tyle na dziś. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!